Wyhaczyłam w Zarze dwa takie swetry. Piękne swetry, ale mają tak podły skład, że na pewno wracają. Natomiast chcę je wystylizować i pokazać Wam, bo może będziecie miały w szafie swoje podobne swetry z dobrym składem i wtedy będziecie wiedziały, jak je nosić. Już Wam pokazuję, co wymyśliłam z nimi. Satynowa spódnica. Wrzucamy teraz na siebie sweter, no bo jak mamy taką spódnicę w szafie, to należy ją wykorzystywać i stylizować najczęściej jak się da. T-shirt zostawiłam i do tej szampańskiej spódnicy, ja to tak lubię niżej sobie tą spódnicę opuścić, bo po co tak ma być wysoko? Ona się wtedy robi dłuższa. Właśnie, słuchajcie, stosujemy tą zasadę kontrastu z teksturą materiału. To jest właśnie gruby, bardzo taki grubodziany sweter i do tego stosujemy śliską, połyskliwą spódnicę i basicowy t-shirt. Możemy fajnie do tego jeszcze założyć jakąś biżuterię, chociaż z tym ostrożnie, dlatego że to ma tutaj guziki. To możemy sobie tutaj podciągnąć, możemy też opuścić to niżej, może być takie właśnie luźne, zbluzowane, to też fajnie wygląda. Możemy sobie włożyć tutaj w jedną stronę i tutaj sobie możemy włożyć i to nam wtedy tak się będzie tutaj fajnie układało. O! Właśnie takie dłuższe, szersze rękawy. Stylizacja, gruby sweter, t-shirt, garniturowe spodnie, chinosy beżowe. Do tego kowbojki w panterkę. Super twist całego looku. Panterka nie jest tandetna, ponieważ jest połączona ze spokojną stylizacją, bardzo klasyczną, ale jednocześnie bardzo nowoczesną i bardzo one świetnie do tego wyglądają. Nie bójmy się takich niestandardowych rozwiązań. Zdecydowałam się na te same buty. Kowbojki tutaj świetnie pasują do tej spódnicy, do tego swetra i kolorystycznie, mimo tego, że to jest taki zgaszony ten brąz na dole, bardzo fajnie to wygląda wszystko.